Mając daną funkcję f określoną wzorem 3x² plus 5x plus 24 logarytm naturalny z x plus 1 oraz jej drugą pochodną f bis od x równą 6 razy x minus 2 razy x plus 2 dzielone to wszystko przez x kwadrat, należy zbadać wypukłość funkcji f w przedziale od 0 do nieskończoności. Zacznijmy od kilku uwag teoretycznych. Pierwsza sprawa to taka, że jeżeli mamy w poleceniu powiedziane, że należy zbadać wypukłość, to znaczy, że należy zbadać zarówno gdzie funkcja jest wypukła, jak i to, gdzie jest wklęsła. Nie ma tutaj jednego takiego słowa. W przypadku, gdy na przykład badaliśmy monotoniczność, to właśnie ten jeden wyraz monotoniczność oznacza, że należy zbadać zarówno gdzie funkcja rośnie i gdzie maleje. Natomiast dla wypukłości wklęsłości nie ma takiego jednego wyrazu, więc polecenie typu zbadaj wypukłość oznacza, że należy zrobić zarówno jedno, jak i drugie. Należy zbadać zarówno gdzie funkcja jest wypukła, jak i gdzie jest wklęsła, no w naszym zadanym przedziale. Teraz przypomnijmy, jakie warunki muszą być spełnione, żeby można było o funkcji powiedzieć, że jest wypukła w danym przedziale, no i jakie muszą być spełnione, by powiedzieć, że funkcja jest wklęsła. Czyli zacytujmy tutaj odpowiednie twierdzenie. No i to twierdzenie mówi tyle, że jeżeli funkcja f jest dwukrotnie różniczkowalna oraz spełniony jest warunek pierwszy, mianowicie dla każdego x należącego do pewnego przedziału AB, gdzie AB zawiera się w dziedzinie funkcji i dla każdego x z tego przedziału pochodna rzędu drugiego jest większa od zera, to wtedy funkcja f jest wypukła w AB. Z kolei podpunkt drugi, jeżeli dla dowolnego x należącego do przedziału od a do b pochodna rzędu drugiego jest ujemna, to wtedy f jest wklęsła w AB. Zaznaczmy tutaj, że ten przypadek, kiedy pochodna rzędu drugiego jest dodatnia, oznacza po prostu, że wykres funkcji jest, można by powiedzieć, takiego typu. Ja czasem mówię, że mamy do czynienia z uśmiechniętymi funkcjami, czyli funkcje, dla których druga pochodna jest dodatnia, to są funkcje uśmiechnięte i nazywamy je wypukłymi. Natomiast funkcje, gdzie druga pochodna jest ujemna, to są funkcje takiego typu Takie smutasy, no i nazywamy te funkcje funkcjami wklęsłymi. Należy tutaj od razu poczynić pewną uwagę, gdyż niektórzy z Was mogli się poczuć troszeczkę zdezorientowani, dlatego że mogło się okazać, że na wykładzie wykładowca potraktował te dwa pojęcia dokładnie odwrotnie, czyli o takich funkcjach jak ta, uśmiechniętych, mówił, że są wklęsłe, natomiast o tych mówił, że są wypukłe. No i tutaj dlatego chciałem poczynić tę uwagę, mianowicie jest to jeden z niewielu elementów w matematyce, który nie ma jednoznacznej definicji. To znaczy w zależności od tego, jaki podręcznik weźmiemy do ręki, albo też jakiego wykładowcę mamy, to może się okazać, że jedni takie uśmiechnięte funkcje nazywają wypukłymi, a inni dokładnie na odwrót nazywają je funkcjami wklęsłymi. Ta niejednoznaczność bierze się poniekąd stąd, że na taką funkcję można patrzeć na różne sposoby. Jedni na te funkcje patrzą z góry i patrząc na wszystko z góry, no widzą na przykład, że tutaj mamy takie naczynie, do tego naczynia da się coś nalać, więc możemy powiedzieć, że ono jest wklęsłe. Natomiast gdy mamy takie naczynie, no to od góry patrząc, nie da się do tego nic nalać, więc mamy coś, co jest wypukłe. Natomiast bardzo często jest podejście takie, żeby patrzeć na wykresy od dołu. No i do takiego podejścia jestem również przyzwyczajony. Mój wykładowca, kiedy chodziłem na kurs analizy matematycznej, również w ten sposób definiował te funkcje. W każdym razie patrząc od spodu, czyli jakbyśmy leżeli na podłodze i patrzyli tutaj na sklepienie, no to jak patrzymy na takie sklepienie, to widzimy, że ono jest wypukłe, natomiast tutaj patrząc od spodu, no to widzimy, że to sklepienie jest wklęsłe. Ja w każdym razie będę używał tych dwóch pojęć, w każdym razie, żeby było jasne. Na pewno jest tak, że jeżeli druga pochodna jest dodatnia, to funkcja jest takiego typu, czyli jest uśmiechnięta. I zawsze jest tak, że jeżeli druga pochodna jest ujemna, to wtedy mamy do czynienia z takiego typu funkcją, czyli funkcja jest takim smutasem. Natomiast ewentualnie może się tutaj to różnić. Ja przyjmuję, coś trzeba przyjąć, w związku z tym ja przyjmuję, że uśmiechnięte funkcje nazywał będę, zgodnie z tym, czego mnie uczono na kursie analizy matematycznej, te funkcje nazwać będę funkcjami wypukłymi, a tego typu funkcje funkcjami wklęsłymi i tak postępujemy w dalszej części tego zadania. W związku z tym zacznijmy rozwiązywać nasze zadanie. Może jeszcze zanim przejdziemy do dalszej części, to tutaj jeszcze jedna ważna uwaga. Zacznijmy od tego, żeby określić, jaka jest dziedzina naturalna naszej funkcji f, czyli w jakim przedziale w ogóle możemy, w jakich przedziałach możemy rozpatrywać naszą funkcję, gdzie ona jest dobrze określona. Tutaj tak, zaczynamy, patrzymy na wyrażenia, którymi zdefiniowana jest, za pomocą których zdefiniowana jest nasza funkcja f. Pierwsze dwa wyrażenia to wyrażenia typu wielomianowego, czyli wyrażenia, gdzie można podstawić dowolną liczbę rzeczywistą pod x. Natomiast potem występuje 24 razy logarytm naturalny z x. No i wiadomo, że funkcja logarytm to funkcja, która przyjmuje jedynie argumenty dodatnie, ostro większe od zera. Czyli trzeba założyć, że ten x tutaj musi być ostro większy od zera.
No bo inaczej nie ma sensu liczbowego ten zapis logarytm naturalny z x. No nie ma tutaj żadnych innych uwarunkowań, które by nam ograniczały tutaj jeszcze podstawianie argumentów do funkcji f. W związku z tym możemy z tego wywnioskować, że dziedziną naszej funkcji f, dziedziną naturalną tej funkcji, jest przedział od 0 do nieskończoności. No i faktycznie my mamy zbadać monotoniczność w tym przedziale od 0 do nieskończoności. Widać, że ten przedział zawiera się, a dokładnie pokrywa się z dziedziną tej funkcji, czyli tak naprawdę mamy zbadać wypukłość tej funkcji w jej dziedzinie. No tak, ale chodziło o to, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie mamy sprawdzać w jakimś przedziale, który nie pokrywa się z dziedziną, w związku z tym w pewnych punktach tego przedziału w ogóle nie miałoby sensu badanie zachowania się drugiej pochodnej, tak jak mamy to zamiar właśnie uczynić. Przejdźmy zatem teraz do badania znaku drugiej pochodnej, dlatego że widać z tego twierdzenia, że aby coś powiedzieć na temat wypukłości wklęsłości samej funkcji f, to można w sposób równoważny, dlatego że tak naprawdę tutaj w tym twierdzeniu, przepraszam, są równoważności, możemy zbadać w sposób równoważny znak drugiej pochodnej. No i właśnie teraz to uczynimy. Napiszmy, sprawdźmy, w jakich przedziałach pochodna rzędu drugiego jest dodatnia, a potem to będzie podpunkt A, a potem rozpatrzymy podpunkt B, w jakich przedziałach pochodna rzędu drugiego jest ujemna. Pochodna rzędu drugiego jest dodatnia, wtedy i tylko wtedy, no zamiast pisać tej pochodnej rzędu drugiego, no to w naszym zadaniu nie musimy nawet jej liczyć, dlatego że ktoś już to zrobił. Mamy tutaj podany wzór, którym dana jest pochodna rzędu drugiego. Tutaj wystarczy go tylko wykorzystać. Pochodna rzędu drugiego jest równa tyle. No więc przepiszmy. Zamiast tej pochodnej rzędu drugiego w tym miejscu wpisujemy całe to wyrażenie ułamkowe. 6 razy x minus 2 razy x plus 2 dzielone przez x kwadrat i to musi być ostro większe od zera. <clears throat> Zastanówmy się, dla jakich xów taki ułamek jest większy od zera. Mamy tutaj coś, co nazywamy nierównością wymierną i w innych materiałach filmowych wyjaśnialiśmy sobie, jak tego typu nierówności wymierne rozwiązujemy. Przypomnijmy tylko, że należy to robić w ten sposób, że zamieniamy w pierwszej kolejności badanie znaku takiego ilorazu na badanie znaku iloczynu tych dwóch wyrażeń. Przypomnijmy tylko taką własność, że jeżeli mamy ułamek a dzielone przez b i patrzymy, kiedy ten ułamek jest dodatni, to jest wtedy i tylko wtedy, gdy ten ułamek, iloczyn tych dwóch wyrażeń jest dodatni. No jeszcze oczywiście dodatkowo trzeba założyć, że b nie może być zerem w tym przypadku, no żeby ten, skoro tutaj napisałem znak równoważności, to tu trzeba założyć, że b nie jest zerem.
Bierze się to stąd, że ułamek jest dodatni wtedy i tylko wtedy, gdy albo obydwa wyrażenia, licznik i mianownik, są dodatnie, albo gdy obydwa te wyrażenia są ujemne, wtedy również wynik dzielenia będzie dodatni. Ale dokładnie te same własności ma iloczyn, a iloczyn jest łatwiej badać w tym przypadku, dlatego zamieniamy badanie znaku takiego ilorazu na badanie znaku następującego iloczynu, czyli zamiast kreski ułamkowej piszemy znak mnożenia. Mamy zatem 6 razy x minus 2 razy x plus 2 mnożony przez mianownik, czyli przez x kwadrat i patrzymy, kiedy to jest większe od zera. Natomiast teraz to, co otrzymaliśmy, to już jest taka klasyczna nierówność wielomianowa. Mamy tutaj pewien wielomian, patrzymy, kiedy ten wielomian jest większy od zera. Dobrze, przypomnijmy, że taką nierówność wielomianową rozwiązujemy za pomocą metody graficznej. Rysujemy sobie oś. Oś oznaczamy literą x, zaznaczamy jednostkę. Tu zaznaczymy sobie 0, tu jest powiedzmy 1, tu niech będzie wartość 2, 3 i tak dalej. Tu będzie minus 1, minus 2, minus 3 i tak dalej. Teraz zaznaczamy po kolei miejsca zerowe tego wyrażenia wielomianowego, który tutaj występuje po lewej stronie. Zacznijmy może od ostatniego elementu. Ten element x kwadrat zeruje się w punkcie 0. Gdy x jest równe 0, to to jest równe 0. Oczywiście jak ten element jest równy 0, to skoro tu jest iloczyn, no to jak wymnożymy to 0 przez te pozostałe, to oczywiście całe to będzie równe 0. Więc mamy pierwszy pierwiastek tego wielomianu, który tutaj jest zapisany w postaci iloczynowej. Dobrze. Drugim pierwiastkiem tego wielomianu jest miejsce zerowe tego elementu, czyli jak tutaj ten czynnik jest równy 0, no to całość też jest równa 0, a to jest równe 0 dla x równego minus 2, czyli dla tego punktu. Zaznaczamy również ten punkt na osi. No i jeszcze jednym kolorem sobie zaznaczymy innym, pomarańczowym, zaznaczymy sobie, w jakim punkcie zeruje się ten czynnik, x minus 2. On się oczywiście zeruje w dwójce. Również zaznaczamy jako miejsce zerowe tego wielomianu. No dobrze, i teraz przypomnijmy, jak rysowaliśmy szkic zachowania się tego całego wyrażenia. Zaczynamy zawsze z prawej strony. Pytanie, czy z góry, czy z dołu. O tym decyduje znak wyrażenia, które występuje przy x w najwyższej potędze, gdybyśmy wymnożyli wszystkie te czynniki tutaj. No gdybyśmy to wymnożyli, to tutaj byłoby tak, x kwadrat, najwyższa potęga poprzez przemnożenie przez ten nawias to byłoby x kwadrat jeszcze razy x, czyli x do trzeciej, razy to wyrażenie tutaj, to znowu w najwyższej potędze byłoby jeszcze razy ten x tutaj, czyli byłoby już x do czwartej, no jeszcze razy 6, czyli byłoby 6x do czwartej. Czyli gdybyśmy wymnożyli wszystkie te wyrażenia przez siebie, to mielibyśmy wielomian stopnia czwartego, który zaczynałby się 6x do czwartej. Czyli ten współczynnik przy x do czwartej byłby równy 6, czyli jest dodatni.
Oznacza to, że zaczynamy szkic zachowania tego naszego wyrażenia z góry, rysując go z góry, czyli w plus nieskończoności ten wielomian również przyjmuje wartości dodatnie. Rysujemy z góry i dochodzimy do pierwszego miejsca zerowego, w którym musimy dotknąć osi. Pytanie, czy dotykamy tej osi i przebijamy się na drugą stronę, czy też odbijamy się i pozostajemy po tej samej stronie osi, po stronie wartości dodatnich. O tym decyduje parzystość bądź nieparzystość tego czynnika, który odpowiada za to, że ten wielomian zeruje się w tym punkcie. Czyli tak, jest to miejsce zerowe i pytanie, czy to miejsce zerowe ma krotność parzystą, czy nie. Jak ma parzystą, to wtedy się odbijamy. Jak nie parzystą, to przebijamy się na drugą stronę. Czyli jeszcze raz, ten punkt jest zaznaczony na pomarańczowo, czyli patrzymy na ten czynnik, który odpowiada za to, że to się zeruje w tym punkcie, czyli na ten czynnik podkreślony pomarańczową falką. No i widzimy tutaj, że ten czynnik występuje tutaj w potędze pierwszej. A skoro potęga pierwsza, to znaczy, że mamy potęgę nieparzystą, więc się przebijamy na drugą stronę. I dochodzimy do kolejnego punktu, do tego punktu oznaczonego na różowo. Ten czynnik, to za to, że to się zeruje tutaj w tym punkcie, odpowiada ten element, czyli ten czynnik. On tutaj występuje w potędze drugiej, czyli w potędze parzystej, to oznacza, że się odbijamy, zostajemy po tej samej stronie wartości ujemnych. Dochodzimy do kolejnego czynnika. No i właśnie tutaj, do kolejnego miejsca zerowego. To miejsce, czyli ten pierwiastek ma krotność nieparzystą, bo znowu tutaj jest potęga pierwsza. Czyli znowu patrzymy na to, co jest podkreślone na zielono. W jakiej to jest potędze? W potędze pierwszej, czyli w potędze nieparzystej, zatem przebijamy się na drugą stronę osi. No i teraz widzimy, gdzie to wyrażenie przyjmuje wartości dodatnie. No, od minus nieskończoności do minus 2 oraz od 2 do plus nieskończoności. Natomiast tutaj przyjmuje wartości ujemne w tym przedziale oraz w tym przedziale. No dobrze, tyle jeśli chodzi o to wyrażenie wielomianowe, natomiast my nie rozpatrujemy wyrażenia wielomianowego, tylko my rozpatrujemy pewną funkcję f, którą wcześniej mieliśmy podaną i już ustaliliśmy, że nasza funkcja f ma dziedzinę naturalną, która jest przedziałem od zera do nieskończoności, co oznacza, że te rozważania, które tutaj poczyniliśmy, dotyczą tylko samego wyrażenia wielomianowego, ale nas nie interesuje zachowanie tego wszystkiego na lewo od zera, dlatego że to jest poza dziedziną, więc to możemy sobie od razu wykreślić. Wprawdzie poprawnie to było narysowane dla tego wyrażenia wielomianowego, ale nas interesuje tylko i wyłącznie zachowanie tego wyrażenia wielomianowego od zera do plus nieskończoności, dlatego zostawiłem tylko tę część. Dobrze, w takim razie kontynuując nasze rozważanie dotyczące pochodnej rzędu drugiego. Zastanawialiśmy się, gdzie ta pochodna rzędu drugiego jest dodatnia. No to teraz tutaj mamy wykres, który nam ilustruje. To nie jest wykres tego wielomianu, to jest tylko szkic zachowania się tej drugiej pochodnej. Tak mniej więcej to wygląda. W związku z tym możemy teraz na podstawie tego szkicu zapisać, że to jest wtedy i tylko wtedy. No myśmy się zastanowili, gdzie to jest ostro większe od zera. No to teraz widzimy, że to jest dla x należącego do przedziału od 2 do plus nieskończoności. Korzystając z tego samego szkicu, możemy napisać pod spodem, podpunkt b, że pochodna rzędu drugiego jest ujemna wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału od 0 do 2. No dobrze, no i teraz wystarczy połączyć te wyniki, które otrzymaliśmy w podpunkcie A i B zaznaczonym na żółto, z naszym twierdzeniem, które mówi nam, że jeżeli w danym przedziale pochodna rzędu drugiego jest dodatnia, to możemy napisać, że w tym przedziale funkcja f jest wypukła, a jeżeli w danym przedziale pochodna jest ujemna, pochodna rzędu drugiego jest ujemna, to znaczy, że możemy napisać, że w danym przedziale funkcja f jest wklęsła. No i to właśnie teraz jeszcze uczynimy, natomiast zanim to zrobię, to jeszcze zrobię tylko pewnego rodzaju podsumowanie, na którym to w tym podsumowaniu chciałbym zwizualizować to, co do tej pory tutaj otrzymaliśmy. Tutaj mamy szkic, w którym zaznaczone jest zachowanie pochodnej rzędu drugiego, to ja bym teraz chciał zrobić podobny szkic, w którym jednak chciałbym zaznaczyć nie jak się zachowuje pochodna rzędu drugiego, tylko jak się zachowuje sama funkcja f. Czyli co my o tej funkcji f możemy powiedzieć, patrząc na zachowanie się drugiej pochodnej. No tak, zaznaczmy tutaj 0, tutaj niech będzie 1, dwójka i tak dalej. No tutaj poniżej 0 to nas w ogóle nie interesuje, czyli tutaj możemy sobie znowu to sobie wykreślamy, bo tutaj to nie należy do dziedziny. Natomiast tutaj mamy ten ważny punkt, który był zaznaczony wcześniej, powiedzmy, że go sobie znowu na pomarańczowo zaznaczymy, czyli punkt 2, w którym się coś zmienia. No i teraz naszkicujmy, jak się zachowuje nasza funkcja f. Mianowicie tak, tutaj mamy znak drugiej pochodnej jest ujemny, w związku z tym my wiemy, że w tym przedziale od 0 do 2 nasza funkcja jest wklęsła, czyli że jest takim smutasem. A w przedziale od 2 do plus nieskończoności nasza funkcja jest wypukła, czyli ma bardzo szeroki uśmiech. No dobrze, w takim razie teraz wystarczy tak naprawdę to, co teraz narysowałem, naszkicowałem, to jest oczywiście nieformalnie, to jest tylko tak pomocniczo, żeby pokazać, że z zachowania się Ze znaku drugiej pochodnej. Przy czym podkreślam, nie patrzymy tutaj na kształt tego, jak tutaj na przykład jest kształt tego szkicu, czy tutaj, bo tutaj kształt jest taki, a myśmy tutaj narysowali dokładnie odwrotnie. Czyli nie patrzymy na kształt, tylko patrzymy na znak, bo tak nam mówiło twierdzenie, że należy patrzeć na znak drugiej pochodnej. Tutaj znak jest dodatni, więc funkcja jest uśmiechnięta, tu ten znak jest ujemny, więc funkcja jest smutasem. Ale podsumowując i pisząc odpowiedź do naszego zadania, należy napisać dwa zdania, w którym napiszmy tutaj odpowiedź. Odpowiedź. Po pierwsze, funkcja f jest wypukła w przedziale, no właśnie, w tym przedziale od 2 do plus nieskończoności, bo w tym przedziale pochodna rzędu drugiego jest dodatnia. W przedziale od 2 do plus nieskończoności, co również widać tutaj na tym rysunku. I podpunkt B, funkcja f jest wklęsła w przedziale od 0 do 2. Zgodnie z tym, co tutaj narysowaliśmy i zgodnie z tym, co tutaj zostało napisane w tej linijce. No i to, co właśnie napisaliśmy, kończy nasze zadanie.